There's not much to do when all I can is thinking about you.
Cześć wszystkim, z tej strony ja i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam Was w Try on Haul z Bershki. Lało jak z cebra. Były takie grzmoty od godziny chyba 8 dzisiaj, że jest tragedia. Rozjaśniło się, wyszłam. Spociłam się jak nie powiem co i nie powiem komu. Dlaczego jest dalej duszno? Dlaczego nie może być chłodniej? Okej. Jest! Tada! Okej, tu mamy pierwszą koszuleczkę. Ale super ona wygląda. To jest zielony, ale taki, wiecie, pudrowy zielony, brudny, jasny zielony. Nie wiem, jak dokładnie nazwać, taki miętowy może to jest bardziej. Nie, no nie wiem. Oj. No nie wiem właśnie. Napiszcie, jakbyście nazwali ten kolor, bo to jest taki po prostu zielony. Ale inny zielony, wiecie, nie taki jaskrawy zielony, taki fajny zielony. <laughs> To jest rozmiar S i będę Wam dawać te takie kody do tych koszulek. Tutaj gdzieś będzie na ekranie, a jak nie, to w komentarzu podepnę po prostu potem. Napiszcie potem, jaka koszulka Wam się spodobała najbardziej. Musimy nadrobić tą aktywność trochę, proszę. <laughs> Będzie super. YouTube bardzo ucina zasięgi, więc byłoby bardzo miło. Bo są wyprzedaże, więc to wszystko jest na przecenach, oprócz jednej koszulki chyba jest. No. Więc tutaj będzie też cena jakaś, nie wiem czy z wyprzedaży, po prostu taką, za jaką ja to kupiłam, no ale nie wiem, czy taka będzie dalej, jak wejdziecie na stronę, wiecie, schodzi. Ok, więc koszulka numer 1 wygląda w sposób następujący. Cały czas będę musiała poprawiać te kucyczki, więc one będą trochę zmasakrowane. Wygląda to moim zdaniem bardzo fajnie i czuję się w tym dobrze, także takie sprawdzenie w lustrze. Nie no, moim zdaniem super, mi się bardzo podoba. Losujemy kolejną rzecz. To jest... A ja wiem, i ona jest taka przekładana jakby. O Jezu, strasznie zgnieciona jest. Strasznie zgnieciona. Nie wiem, czy ona taka powinna być, ale widzicie, ona jest bardzo zgnieciona. Nie wiem. No nie wiem, dziwnie przyszła. Banana, ona jest, nie wiem, jak to nazwać. Taka, widzicie, na dole? W tył i w tył. Jak tak pokazuję, to wygląda źle. Mam nadzieję, że na mnie będzie wyglądać lepiej, bo jest trochę taka, wydaje mi się, tutaj na górze pognieciona. Tak nie powinno być, więc mówię, zobaczymy zaraz, jak będzie wyglądać na mnie. Natomiast na razie mnie nie zachwyciła przez to, że jest trochę pognieciona. Powiem tak, strasznie ciężko było mi tą koszulkę ubrać. Jest trochę opięta i wydaje mi się, że jest trochę za mała. W sensie to jest S-ka, więc to mnie trochę dziwi. Dla mnie to musiałoby być M-ka. Ciężko mi to było przełożyć, więc no nie wiem, nie wiem.
Już chyba wolałabym, żeby była za duża niż za mała, bo mówię, to jest trochę opinające, ale no nie jest tragicznie, ale no nie będzie to moja ulubiona na pewno. Jest ciekawa, ale rozmiar trochę mnie zawiódł. Gdzie tamte widzę, że są za duże niektóre, chociaż może będą lepsze. No to mówię, no tutaj, no nie wiem, ciężko, ciężko, bo to jest troszeczkę małe, bym powiedziała. No, miejmy nadzieję, że następna koszulka będzie bardziej zachęcająca. O, ojej, ona jest duża. Ona jest strasznie duża. Oj. To jest koszulka, raczej top, SK, Olivia Rodrigo. Au. No dobra, mam nadzieję, że nie będzie aż tak źle na mnie to wyglądać. Top. On ma tutaj napis po prostu Olivia Rodrigo. I mam nadzieję, że koszulka, którą zamówiłam, też ona nie będzie za duża. Już się boję o to, nie? Już się boję o to. Wiecie co? Powiem tak, spodziewałam się czegoś gorszego. Tutaj jest taka dość opięta i nic mi tutaj nie wystaje, także jest dobrze. Ale jest długa trochę, więc mówię tak, nie jest jednak źle, wyglądała gorzej. W sensie myślałam, że będzie wyglądać gorzej. Jak tak ją podnosiłam, to wyglądała no strasznie, w sensie strasznie mnie to tak, wiecie, przeraziło mnie to. <laughs> Nie jest tak źle, wydaje mi się. Jest wygodna, jest luźna, przede wszystkim jest rozciągliwa, także myślę, że będę w niej chodzić na pewno. Tutaj jeszcze tą notkę odsunę, żebyście widzieli jak z tyłu. Tak to myślę, że całkiem spoko. Okej, po prostu biorę pierwszą lepszą z brzegu, nie? O mój Boże, ona taka jest, no ona jest piękna. Popatrzcie na to. Ale ma gruby materiał. Dość. Szczerze mówiąc. Znaczy on ma niby takie, taka niby to jest taka siateczka. Nie wiem, zobaczcie to z bliska trochę bardziej. Tutaj może będzie bardziej to widać, nie wiem. Niby taka siateczka, ale ona nie przepuszcza. To nie jest taka siateczka, tylko tak wygląda. No ale jest taki pod palcami, no dość gruby materiał, ale taki porządny, nie? Więc no nie wiem, czy nie będzie mi za ciepło mimo wszystko, bo ja jestem osobą, która strasznie przeżywa upały i ja już się spociłam teraz i moje okulary się trochę zaparowały od dołu. Mam nadzieję, że tego nie widać, ale ja się pocę jak psu jajca. Ta koszulka mnie naprawdę przekonuje i ona jest też w rozmiarze S. I tutaj ma taki, pokażę Wam jeszcze ten nadruk. Widać go dobrze? No, myślę, że to będzie hit. Coś mi się tak wydaje, że to będzie hit. Boję się o tą drugą rzecz od Olivii Rodrigo. Naprawdę, boję się. Moje włosy już wołają o pomstę do nieba po tych wszystkich zakładaniach i ściąganiach. Natomiast uważam, że ta jest naprawdę super. Jest dość opięta, to prawda, ale znowu ja jestem tutaj trochę... Więc może to jest kwestia tego, tak? <laughs> To jest kwestia tego, myślę. Myślę, że się jeszcze rozciągnie trochę. Mam nadzieję taką przynajmniej. No i co?
Nie jest taka, wiecie, 10 na 10 na ten, ale jest naprawdę fajna. Ocencie. <laughs> Jeszcze zanim, to mamy tutaj taką, to też jest top. On znowu jest duży, a on jest XS. To już jest XS. I on jest też dość duży. To może to mi się tak wydaje? Może on nie będzie taki duży, chociaż w sumie, no nie wiem. I to jest jedyne, które chyba nie było na przecenie. I to jest XS rozmiar. Jeszcze był mniejszy rozmiar, 10-12 lat, tamtych nie było. Więc to może mogło dać mi do myślenia, <laughs> że może być po prostu większy troszeczkę. No, taki zwykły, basicowy top. Top? Nie wiem. Więc beżowy po prostu. Zwykły. Nie mam żadnego beżowego topu, mam jedynie czarne XS-ki z Sinsaya. I one są idealne na mnie. A to jest XS-ką z Bershki. I on jest trochę dłuższy niż moje tamte topy, więc no nie wiem. Ech, ojejku, boję się trochę o te rozmiary, szczerze mówiąc, boję się trochę. Bo ja jestem dość drobna, mimo wszystko. Jestem dość drobna, jestem też niska. <laughs> Ja mam 1,56 m, jakby ktoś się zastanawiał. Także, no, jakbyście chcieli sobie porównywać mniej więcej, to ja mam 1,56 m. I noszę właśnie tak w takich koszulkach bardziej upiętych, no to noszę S-ki. W topach raczej noszę XS-ki, chyba że są jakieś naprawdę ciasne gdzieś tutaj w ramionach, bo ja jestem też szeroka w barkach, przynajmniej tak mi się wydaje. Wiecie, ludzie mi mówią, że nie, ja uważam, że tak, ale to wiecie, to jest moja taka subiektywna, więc no nie wiem, sami ocencie, czy jestem szeroka w barkach, czy nie. Wasza subiektywna tutaj opinia. Dlatego jakby ktoś chciał mieć taki, wiecie, obraz tego, jak będzie na was wyglądać coś, no to no, mówię. Boję się tego, boję się tego strasznie. Jeśli chodzi o to, no to ubrałam ją na stanik i sami widzicie, jak to wygląda. Może przy jakimś innym, jakimś mniejszym tutaj ramionczkiem, nie wiem, no. Więc będzie mi ciężko to ubrać bez stanika, chociaż, no nie wiem. Jak sobie tak podwinę, to myślę, że nie będzie, ale nie jest to takie, wiecie, full, full, chyba bezpieczne. Mogłoby być mniej wycięte i byłoby na pewno lepsze dla mnie, ale to są moje osobiste preferencje. To będzie moja jedna taka koszulka, taki top beżowy. <laughs> No, bo mi brakowało takiego na pewno w szafie. Więc co? Oceniam również na okejkę. Kurde, no fajne, no nie jest też taki w moim kolorze skóry, więc to też jest na plus, jest jaśniejsze. Więc... Hemka. Ja lubię oversize, ale jak zobaczyłam ten top, który jest S-ką i jest duży, to ja się boję o tą koszulkę. O kurde. No nie. Czy wy to widzicie? To jest wielkie.
Ale sfailowałam. Boże, już to jest jak Elka. To jest, kurwa, to będzie dobre na mojego chłopaka. To jest Elka. To jest kurwa męska Elka, jak nie większe. Co to się dzieje z tymi rozmiarami? Dobra, i tak wygląda tył. Jezu, to wygląda jak ręcznik kąpielowy. Bluzkę mojego chłopaka nosiłam i nie wyglądała na worek, o dziwo. A była oversize'ową Elką. Więc mam jeszcze nadzieję. Będę wiedziała na przyszłość, że rozmiary z Bershki dla mnie lepiej brać mniejsze, bo inaczej będzie taka wtopa jak tutaj. <laughs> Czy wiecie to? <laughs> Ja nie mogę. O mój Boże. Ale wtopiłam. Czy wy to widzicie? To nawet to jest większe niż koszulki mojego chłopa. To chyba pójdzie na zwrot, wiecie. Zrobi z paskiem. Może będzie lepsze. Czekajcie, próbuję to założyć. Czy to może służyć za pasek? Bo nie wiem, gdzie jest mój pasek, więc zrobimy to na to coś. Jak sukienka, co? Chyba że pójdzie do spania. No ja się próbuję do tego przekonać, ale to nie, nie. Nie da rady. Nie ma, no po prostu za dużo. Nienawidzę zwracać przez internet. W moim mieście nie ma Bershki. Że to wygląda jak piżama, albo jak latająca wiewiórka. Przecież to będzie dobre na mojego chłopa, tak to nie powinno wyglądać. Albo nawet za luźne na niego. No, jestem pewna, że będzie za luźne dla niego. Widzicie to? Mówię, jego koszulki są na mnie bardziej dobre niż to. <laughs> No. To jest oversize'owa L-ka męska, albo nawet XL-ka. To nie jest M-ka. Co to jest? To nie jest oversize'owa M-ka damska. Co tu się dzieje? Wy już pewnie mieliście przebitki. Ja je dopiero idę nagrywać, także... Okej, więc jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, napiszcie komentarz, która koszulka wam się najbardziej podobała lub top. Adios!